Cześć, ja jestem Kuba, a dzisiaj ze mną jest...
PatroPL Poland, siemanko.
I dzisiaj będziemy przechodzić mapkę Escape'a na naszym serwerze Gorączka Pułapek. No to chodź, zaczynajmy.
Dobra.
A, ja mam game moda.
Ja też.
Czekaj. Game mode 0, okej, przechodzimy.
Gorączka Pułapek, 1 na 1, arena. By set lim.
Czekaj.
Obydwaj...
Darmowy mecz.
No ja czytam. Ja też mam.
Ja mam darmowy miecz. Tu se kliknij.
Czytam zasady. Obydwaj gracze wciskają przycisk start, aby zacząć grę. Potwory odradzają się na całej arenie. Nie zgin. Wepchnij potwora do pułapki, aby ją aktywować. Gdy cztery pułapki są aktywne, wciśnij jakiś przycisk. Niektóre zablokowane przyciski są nieaktywne. Wciśnij przycisk stop, gdy przeciwnik zostanie zabity. Twój ekwipunek musi być pusty, gdy chcesz rozpocząć grę. Kto pierwszy zginie, przegrywa. Wciśnij przycisk, zresetuje te pułapki.
Aha, tylko że ja mam miecz.
To idziemy, chodź.
Okej, tylko gdzie tu są te potwory?
No, przycisk start. 3, 2, 1. A i dostałem miecz. Fajnie.
Ja też, spoko. O kurde.
O Jezu, są.
Żelazny łuk. No ja chcę żelazny łuk.
O.
Nie! Goddammit, spadaj tam. A kurde. Zginął. Ale mam cheaty? Nie. Nie, jakby co, Patryk, grasz na odpale czy nie? O, diamentowy miecz odrzut. Nice. Ja go... Mam diamentowy mieczyk. Nie, nie, nie. Jedno serduszko. Nie.
To jest jedna pułapka u mnie zaktywowana.
U mnie nie. Zdedałem.
Dobra, czyli mój przeciwnik nie żyje.
No to kliknij tam stop i od nowa. Kliknij tam, Patryk, stop.
No wiem, no i kliknąłem. Dobra, heal, ale teraz co? No klikłem stop, ale tam są dalej te potworki.
Butcher. Zbutcheruję moby. Okej, chodź od nowa.
Dobra, to chodź.
Rewanż. Tu tak ogólnie mapka jest fajnie wykonana. Jest na serwerze b1minecraft.eu i na YouTube Crafcie skrótem, czyli na naszym serwerze. Dobra, to zaczynamy. Gramy tak 3 rund, ok?
Dobra, to i pierwszą ja wygrywam. Ale nie bierz tego miecza, nie, nie bierz, wyrzuć go. Dobra, idziemy. To teraz może ja pójdę do czerwonych. Albo dobra, ty.
Dobra, dobra. Nie, dobra, zmiana.
3, 4.
Spoko. Co tu jest? Diamentowy miecz, łuk, uderzenie 2, ja go chcę. Dawaj. Nie! Tu są pająki, ej. Tu jest gorzej.
O, diamentowe. Jest, jest, co tu jest? O nie, nie.
O, easy, easy. No kurde, spadaj, badziewiu.
Potionki mam.
Spadaj, badziewiu. Pełne skórzane uzbrojenie. Dawaj. No Jezus Maria, do pułapek z tym. Spoko, mam skórzane uzbrojenie.
No chodź, zombie, chodź. Szybko, wpadnij tam.
O kurde.
Dobra, wpadł.
Jaki zombiak w złotej zbrojce.
Kurde, dedłem. Kurde.
Czekaj, czekaj, bo ja też zginę. Ja żadnej pułapki jeszcze nie uruchomiłem.
Ale dobra, ale daj to wiesz to.
Stop. No kliknąłem. Przycisk stop, przeciwnik zginął.
Chodź, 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 chodź tu.
Od nowa.
No, idziemy już.
Patrz, jakie ja mam itemy. Se tam poklikaj guziczki i dostaniesz.
Dobra, to chodź.
Czekaj, to ja wyrzucę. No do 3 razy sztuka.
No to chyba finałowa runda, albo nie.
No, 1-1.
Tak.
Dobra, i gramy trzecią rundkę. Chodź, ja sobie tylko ten mieczek wezmę.
Nie bierz, ale tam dostaniesz.
A, heala, heala, heal. Heal se daj.
Ale tam dostaniesz ten miecz, to idź. Wtedy, dobra, idziemy.
Ale czekaj, ja się wyhealowałem.
Ja już jestem gotowy.
No.
3, dobra, jedziemy.
Ja już odpaliłem. O nie, to nie będzie łatwe, coś mi się tak zdaje.
Nie.
No już pierwszy mobek, chodź, chodź. No, tu na stówę nie ma pułapki, chodź, wejdź tu. Pierwsza pułapka uruchomiona.
U mnie też. To tam popchnę. Skurczybyk.
Tak? <clears throat> Dobra.
Kurde, kurde, pająk, pająk. O, lol.
Mogę to jeszcze trochę? Okej, to chwilka. Jeszcze.
O nie, pająki mnie zabiją.
O. Nie, walić to. <laughs>
Czego nie dostaję tego miecza? A nie, tu jest.
No Patryk, coś mi się wydaje, że wygram.
Jak ja mam... No i dedłem, dobra.
Spoko. Na odpale wygrałem, ale wygrałem.
No serio?
No. Dobra, no to już koniec tego odcinka. Jeśli odcinek wam się spodobał, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. I zginąłem. Cześć! Jeśli chcielibyście na tej mapce Escape'u zagrać, ona jest no premium na serwerze B1 Minesave bądź YouTube Craft. IP będzie podane w opisie.
Dobra, to cześć.
Cześć, do następnego odcinka.